Witam cię w Barcelonie, kochanie.
Jeszcze 10 minut. Możesz pomedytować, a jest jeszcze pośpiech.
Pyszne, zdrowe śniadanko. Co to się stało, Natalia? Co to się wydarzyło? Co ty cię zaatakowało? Co ty zakładasz pończochy przez głowę?
O! <laughs> Nie byłam koka, mi się zahaczy.
Ty, co to się to... Co? Chryste, panie.
<laughs>
Ale trwała.
Możesz się nie nabijać.
Wow. Jak Nowy Jork, co?
Tak.
Co to jest, Natalia?
To jest taki ogromny czopek w centrum miasta. Można podziwiać.
Ja. Ty, a już tam widać tą Sagrada Familia, co?
No, ale ogromna.
Jezu. Ja bym powiedział, że to jest takie aż religijne przeżycie oglądać coś najpierw na zdjęciach, później na YouTubie, a na samym końcu zobaczyć to na żywo. Wow!
No, więcej widoczków musimy nagrywać, więcej widoczków.
I więcej ciebie.
Bo jest naprawdę pięknie. Już jest coraz bliżej. Już prawie. To jeszcze zapakowane w folię bąbelkową. Tam idziemy.
Natalia?
Oglądam.
To już?
O, niezła faska.
Jezu.
O tak od dołu.
Czujesz, Natalia, że ktoś tu mieszka? W tych balkonach i ma widok z balkonu na Sagradę Familię?
No.
Tam są normalni ludzie, siedzą, piją kawkę.
A tutaj jest milion turystów i żaden.
No tak. Niesamowite. Nie mam słów, które mogłyby wyrazić to, co czuję. Nie umiem. Napatrzyłaś się, Kicia?
Myślę, że tak, ale jeszcze tu pewnie wrócimy przed wyjazdem.
No, wrócimy. Zresztą widać ją z każdej strony, więc damy radę. Idąc śladami Antoniego Gaudiego, sprawdzimy, czy to był, wiesz, geniusz czy szaleniec i odwiedzimy kolejne domy zaprojektowane przez niego. Co ty na to?
Mhm.
To jest ten dom Gaudiego?
To jest pewnie jakiś śmieć do wyrzucenia, a my się tym jaramy, <laughs> bo stoi w środku miasta.
Jakaś hala tutaj musiała być, coś takiego. Ładno?
Bardzo.
Natalia, widzisz już chatę Gaudiego? To nie to.
<laughs>
Ale też jest kolorowa.
Tak, zbliżamy się do pierwszej chaty Gaudiego, a taka ciekawostka na temat Gaudiego to to, że zginął on potrącony przez tramwaj.
Że?
Gościu się zapatrzył <coughs> na swoją budowę i go tramwaj pyknął, przez co
Na swoją własną piękność. Także idziemy się teraz zapatrzyć w jego budowę, ale będziemy grzecznie stali na chodniku. To tutaj, la la la, ale chata.
no,
Co?
Co to za podkład muzyczny?
Żeby już nie musieć w programie dokładać, bo nie umiem. O Jezu, rzeczywiście jak chiński bastion, co? Coś dodasz?
Nie wejdziemy do środka, bo gdybyśmy...
Bo jest drogo.
Cicho bądź!
Okej.
Gdybyśmy mieli wchodzić do każdego domku, musielibyśmy wydać co najmniej 100 euro. Wstęp do każdego kosztuje od 30 do 35 eurasów.
No, dużo, dużo, dużo za wejścia. Ale wygląda zawodowo. Natalia, powiedz mi, co czujesz patrząc na tę konstrukcję?
Podobają mi się kafelki. A zrobisz mi jeszcze zdjęcie na tle <laughs> kafelku.
Chodź dotknąć kafla Gaudiego, Natalia.
Ładnie mi w tych kwiatkach. Jest to Casa Vicens, pierwszy dom Gaudiego, który widzimy. Jest on inspirowany Chinami?
Tak, myślisz, że się czymś inspirował?
<laughs> Tak wczoraj stwierdziliśmy.
Doszliśmy do takiego wniosku, ale to nie wiadomo, czym się pan Gaudi inspirował.
No, ale że to...
Myślę, że on się jedynie swoim geniuszem inspirował, Natalia.
A jeszcze Gaudi, te budowle Gaudiego są takie fantazyjne i uważa się, że to dlatego, że jak był mały, to miał problemy jakieś tam z reumatyzmem, nie mógł wychodzić, leżał w domu w łóżku i przez to, że leżał w łóżku, sobie wyobrażał i przez to powstały takie wspaniałe, kolorowe budowle.
Fajne. Fantastyczne.
Dziękuję.
Ładna historia. Dokąd zmierzasz teraz, Natalia? Przypomnij.
Idziemy do drugiego domu zaprojektowanego przez Gaudiego.
Przez Gucci'ego?
Tak, House of Gucci.
Wow.
Ale tam się w ogóle chyba normalnie mieszka.
Też mi się tak wydaje.
Są firanki.
I zasłonki. Co nam opowiesz o tej konstrukcji, Natalia?
Tak, nie jest to imponująca jak tamta poprzednia, ani jak kościół. Zdecydowanie bardziej stonowana.
Ale jest inna niż wszystkie, co?
No jest inna, ale to tak...
Super te balustrady, one mi się chyba najbardziej podobają.
No, jak takie plącza. <laughs>
Jest kolejny dom Gaudiego, Gucci'ego?
Tak.
Myślisz, że ludzie ruszyli na sklepy Gucci po filmie House of Gucci?
Myślę, że trochę tak.
O! Natalia, zobacz, co nas wita.
No. Ten najfajniejszy. Chodź na drugą. To jest ten najbardziej kolorowy budynek. W sensie najbardziej fantazyjny z tych wszystkich i on jest w środku najbardziej kolorowy i z zewnątrz też.
Nie no, Natalia, to trzeba mu oddać, że krzywy domek w Sopocie to się chowa przy tym jednak, co?
No. Dlatego najbardziej bym chciała wejść tam.
No miał chłop fantazję, to trzeba mu oddać.
Jak się okazuje, 35 to się płaci za bilety online. Za takie bilety płaci się 39 euro. <clears throat> Co już jest, no kurczę, trochę za dużo.
Trochę dużo, ale z zewnątrz też jest super.
Idziemy teraz na ulicę, gdzie występują statuły.
Światowe statuły. Zobaczymy, jak to wygląda w turystycznym centrum świata. Także porównamy naszą wrocławską piękność z tym, co się dzieje na świecie.
Żeby tutaj występować, trzeba przejść casting.
Ty, Natalia, chyba nie ma aż takich nieprawdopodobnych tłumów, że się nie da przejść.
No tak, ale to z wiadomych powodów nie ma tłumu.
Fajnie, ale też nie ma jeszcze performerów. Ty nie, no na razie, Natalia, powiem ci, że tak, z całej Barcelony, którą dotychczas widzieliśmy, no to ta ulica najmniejsze robi na mnie wrażenie. To jak taki sidewalk w Międzyzdrojach, coś takiego.
No tak, coś takiego.
Nie? Budka, budka, zabawki, czapki, piłki FC Barcelona, słodkości.
A może zjemy lody?
No właśnie, o to tu chodzi chyba w tej ulicy. To nie jest aż tak imponujące, były dużo piękniejsze miejsca.
O ja, to jest to.
No Natalia, to jest ten tam, La Boqueria, to jest ten market, na który mieliśmy iść. To co, wchodzimy?
No idziemy, tak.
To co będziemy szli tą La Ramblą?
Mam to, co chciałam. Czyli taka przekąska w rączkę.
Szynka i paluszek?
<laughs>
No, pachnie tą wali tą szyną.
Wali szyną.
Prosciutto crudo di Parma. Tak to pachnie. Patrz, jakie pomidory.
Jakie pomidory.
Wow. U nas pomidor kapeć kosztuje 12 zł w Biedronce, a tutaj za 1 euro kilogram. Fajnie. Szukamy performerów?
O, tak.
O, a patrz, tam jest Marilyn Monroe i tam jej pod...
O, no.
To jej tam pod sukienkę zagląda.
To jest erotic muzeum.
Ja ci erotyk zrobię na chacie, Natalia.
Mhm. Ktoś stoi tam, żółty.
O.
Mogę wrzucić pieniążka?
No.
To daj. <laughs>
Tutaj? Wow.
Fajne.
Piękne. Piękna pani. Widzisz, Natalia, można tutaj, nie wiem, jakieś inspiracje, może nie inspiracje załapać, tylko zobaczyć, jaką ludzie mają fantazję i jak to może wyglądać świetnie.
Mhm.
No to u nas w Polsce to poprzeczka nie jest wysoko powieszona. Mamy anioła, mamy złoto, mamy ciebie i mamy te dmuchańcy gamoni.
Ja już mam nowy pomysł.
To co, idziemy w stronę portu?
No chodźmy się przejść, jak tu już jesteśmy.
Dobra. Instagramerka.
Kurde, na zdjęciu tego tak nie widać.
To nie jest takie piękne na zdjęciu, no.
No.
Ty, Natalia. Te statki tam pod tą ceratą, to one są chyba budowane, co?
No tak, no to wygląda.
Że już niektóre są odsłonięte i owinięte w folię i rusztowanie jest dookoła nich. Wow. O, a ktoś tam leci kolejką nad Barceloną. Nie no, nieprawdopodobnie pięknie tu jest. Duży, co?
No, za duży. Po co komu taki wielki jacht?
Mówisz? No, moglibyśmy ze znajomymi popływać, Natalia, po morzu.
<laughs> Z kim?
Co?
Z kim?
Ze znajomymi.
A jakimi?
Co? Z kolegami, no nie wiem, zapraszasz 5
Z tymi trzema, <laughs> czy co?
No.
Tamten mniejszy jest wystarczający, uważam.
Trzeba mierzyć wysoko, Natalia.
A więc dostaliśmy już kawkę i croissanty.
I zaraz będziemy je zjeść.
I będziemy je jeść. Tak. Bo tak to się zazwyczaj robi z croissantami, a pije się kawkę.
Natalia, ty jesteś jak ta Bridget Jones, słuchaj.
Niesamowite. Niesamowite.
Jak smakuje ten owoc z nasionami chia?
No ciężko stwierdzić, trochę kiwi, ale takie bez smaku.
Pokaż. Chyba kiwi jest smaczniejsze. Co to się wydarzyło tam, Natalia?
To są srające figurki.
O, kochani, tam jest street, ale chyba jacy krzyczący biboje tam są. O, Natalia, to tutaj biboje coś potrafią, słuchaj.
Takie. No nie krzyczą, tylko robią.
O kur... Wow! Powiem tak, chłopaki robią zajebiste sztuczki. Na przykład takie. Ale zbieranie sosu przed finałem to nie jest dla mnie dobra praktyka. Ale czekamy na wspaniały finał, gdzie ktoś przeleci nad Natalią. No money, no jump. Tak to wygląda. Także czekamy. Oby się uzbierało. Oby tam ludzie wyciągnęli te drobniaki. Żona jakaś się rozbiega, dobra. Wow, ale zajebał skok.
Ja robiłam streeta w Barcelonie, a ty? <laughs> Ja to wiedziałam, że to się uda, ale i tak jestem zestresowana.
Fajnie, fajnie. Zajebiści oni byli, światowi, naprawdę świetni.
<laughs> Fajnie.
A Katedra de Barcelona też daje radę. Kochani, znowu wylądowaliśmy na tej, no niezbyt ciekawej La Rambli, ale tylko dlatego, że Natalia chciała jeszcze raz streetowców zobaczyć. Czy się może tam pozmieniali.
Ej, ja też chcę z nim zdjęcie, daj mi pieniążka. Może być 50.
Jeden.
2.
Co? 1 euro.
<laughs> 1 euro, dwie pięćdziesiątki. Fajnie.
Pięknie. Zobacz, jakie to jest dopracowane szczegóły, jakie to jest zmyślne, wymyślne, piękne.
Kogoś coś tam rozbawiło chyba mocno w kościele.
Była przepyszna, serio, bardzo dobra. Troszkę ostra, ale tak poza tym to naprawdę jakby ładować kurczaka, surówkę, polać to sosem i taką pyszną, wypiekaną świeżą bułkę zjeść.
To by smakowało jak to, tak?
Nie, pyszne, serio. Wielkie, pyszne.
A weź się cofnij jeszcze na krześle. Nie widać.
Karpackie is here.
Karpackie, panie i panowie. O! Barcelona, Barcelona.
Prawie ogarnęłam TikToka.
Dobra, pauzuj tam. <clears throat> Pauzuj i opowiadaj. Co dzisiaj widziałaś i co ci się najbardziej podobało i jakie wnioski wyciągasz z dzisiejszego dnia. Oprócz tego, że jestem wspaniały.
Dobrze, to <clears throat> dzisiaj ruszyliśmy szlakiem Gaudiego, żeby zobaczyć wszystkie jego domy. Został nam jeszcze park, który on zaprojektował, w którym jest muzeum z rzeczami, które zaprojektował, z meblami.
A.
Ale to w poniedziałek chyba tam wyruszymy. No i co? Widzieliśmy 3 domy z zewnątrz. Może jeden zwiedzimy, jak nam... Znaczy, jak nam...
Jak nam zostanie pieniędzy, to wejdziemy do środka.
Tak. Tak, no to jak nie będziemy...
Sagrada Familię też widzieliśmy z zewnątrz. Dużo rzeczy z zewnątrz widzieliśmy, niewiele od środka widzieliśmy.
Bo strasznie jakieś takie drogie te bilety są. Jakby 35, 39 euro za najtańszy bilet, żeby zobaczyć dom.
To dużo.
No to dosyć dużo. Tym bardziej, że jest jeszcze co robić. No i co? I było bardzo cieplutko. Na słoneczko, ale jak słońce zaszło, to się 21,6.
Ile kilometrów? 28. 22 kilometry. No, mniej więcej przeszliśmy. Super byliśmy nad... No, przeszliśmy tą ulicą. Jak ona się nazywa?
Tak. La Rosa?
Nie, na pewno nie. La Rambla.
La Rambla.
No, to ona nie była jakaś tam ekscytująca, ale przynajmniej dwie statuły były piękne i inspirujące, mam nadzieję, dla Natalii.
Tak, no mam pomysłów dużo.
Później ten przepiękny port. Przepiękny port. Super była ta gotycka dzielnica, nie?
No tak, jak Wenecja wyglądała.
Takie wąziutkie uliczki, jakieś restauracyjki, kawiarenki <laughs> i streetowcy ekstra dziś.
No, tak.
To było super, co?
Tak się stresowałam, jak nie wiem, ale to było fajne.
Wspaniała sprawa, że byli streetowcy. I co? I pyszne piwcio.
Tam muchachos czy tam
Tak, jedliśmy pyszną kanapkę, <laughs> pyszną kanapkę i piliśmy piwko i cydr i było pysznie i smacznie i w ogóle.
kopankę. A co robiliśmy później w hotelu?
Piliśmy piwo i jedliśmy słodycze.
Aha. Aha.
No i co? I fajny dzień.
Dzień piękny.
Barcelona jest wspaniała, piękna. Ludzie są ekstra, ładni, mili.
Piękni. Mili też.
No.
Ja tymczasem... Natalia to próbuje ogarnąć TikToka, ja tymczasem zabieram się za składanie tego filmu, kochani, i widzimy się jutro na ulicach Barcelony. Nie zapomnijcie subskrybować tego kanału, <laughs> wiadomo.
A, i jeszcze, gdyby ktoś chciał, to w opisie zamieścimy trasę, którą dzisiaj zrobiliśmy, bo myślę, że to jest taka fajna trasa, żeby poznać trochę Barcelonę.
O. I żeby z buta tam się przejść.
No, żeby liznąć, że tak powiem.
Po centrum. Liznąć w dobrym procencie centrum na piechotę.
No.
No to zamieszczę. W opisie. Nie ma problemu. Rozrysuję tam w Goglu. Auf Wiedersehen. Jutro. Jak się mówi? Arrivederci?
Nie wiem właśnie.
Au revoir? Paka? No jakoś tam się... Do widzenia. Do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia. Cześć. Nara. <laughs> O Jezu.